Dzień dobry Państwu, Monika Ferreira. Witamy Państwa w programie Dobra Franczyza, w którym mówimy o innowacji franczyzy i o rozwiązaniach strategicznych, organizacyjnych i finansowych dla budowania dobrego biznesu franczyzowego. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o potencjale rozwoju strategicznego sieci franczyzowej Subway po zakupie firmy przez fundusz Roark Capital, fundusz Private Equity, który zarządza już aktywami o wartości trzydziestu siedmiu miliardów dolarów. Moim i Państwa gościem jest dzisiaj pan Piotr Bruździak. Witam serdecznie, panie Piotrze.
Dzień dobry.
Pan Piotr, który jest Chief Business Development Officer i franczyzobiorcą marki Subway w Polsce i też zarządza całym biznesem w Polsce.
Tak jest.
Zgadza się, pan Piotrze.
Witam, dzień dobry.
dziesięć restauracji pan posiada jako franczyzobiorca.
Tak jest, posiadam dziesięć restauracji od piętnastu lat, a jednocześnie jestem odpowiedzialny za rozwój marki w Polsce od...
I ile to już jest punktów?
Yy, obecnie mamy sto siedemdziesiąt siedem restauracji, tak.
sto siedemdziesiąt siedem. Chciałam zacząć rozmowę od zdarzeń w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Sporo się u Was działo. Firma rodzinna dotąd Subway została e, zakupiona przez fundusz Private Equity Roark Capital, który w swoim portfolio posiada bardzo dużo dużych, znanych marek franczyzowych: Arby's, e, Buffalo Wings, Inspire Brands, Anytime Fitness, no bardzo dużo franczyzy. No i pytanie w zasadzie, co takie przejęcie oznacza dla Subwaya, jak potencjał marki dzięki temu zyska i co się będzie działo, jak fundusz wykorzysta ten swój potencjał i to doświadczenie w pracy z innymi markami w akcelerowaniu takich marek do tego, żeby pomóc Subway wzbić się na nową orbitę.
Tak, dokładnie. Tutaj gwoli uściślenia bardzo ważne jest, że transakcja sprzedaży Subwaya była realizowana od dwa tysiące dziewiętnastego roku. COVID trochę popsuł plany, jeżeli chodzi o timing, natomiast została rzeczywiście sfinalizowana w sierpniu dwudziestego trzeciego roku. Natomiast zarząd, który, który był nominowany do tego i zatrudniony, pracował trzy lata nad tą fuzją, tak można powiedzieć.
Mhm, mhm.
I zarząd został, jest cały czas w tej samym, w tym samym składzie.
Mhm.
I on bardzo intensywnie również pracował mimo COVID nad, szczególnie w Stanach Zjednoczonych, nad zwiększeniem wartości, wartości firmy Subway.
W odbiorze funduszu.
Tak.
Transakcja to jaka wartość? Jaka?
Transakcja opiewała na dziewięć miliardów siedemset milionów dolarów, także to była bardzo duża i to chyba jest największa transakcja Roark Capital, także tak jest to.
Wow. Jaka poszła. No i czyli co ten fundusz tam zrobi teraz za zmiany?
Fundusz nie będzie robił żadnych zmian. Fundusz będzie korzystał, tak, fundusz nie ma żadnych zmian w zarządzie.
Albo jak, jak, jak wesprze?
Zarząd, który najważniejsze jest, co będzie dla franczyzobiorców i dla rynku.
Ostatnie, to co najważniejsze, co zrobił do tej pory zarząd Subwaya, to wprowadził, wprowadził po gruntownych badaniach nowe menu i nowe, nowe wystroje restauracji, które są, nabierają na całym świecie, szczególnie w Stanach Zjednoczonych, bardzo szybkiego, szybki jest ten proces tych remodelingów restauracji, co powoduje ostatnie osiem kwartałów z rzędu mamy dzięki tym działaniom wzrost wartości sprzedaży.
Mhm. Mhm, mhm.
Jednocześnie osoba, która odpowiedzialna była za wprowadzenie całego tego, tych nowych, innowacyjnych zmian, została teraz główną osobą odpowiedzialną w, za Europę, Middle East i Afrykę, Kari Walsh.
Mhm, mhm. Żeby teraz skal- skalować te rozwiązania na inne rynki, które się sprawdziły.
Tak, i będzie dokładnie, tak jest, dokładnie. I to jest dość optymistycznie, można powiedzieć, że to jest dość optymistyczne dla nas.
Mhm. A jaka, jaki to jest poprawa wyniku nastąpiła po tych zmianach średnio w Stanach?
To, to jest w granicach dwudziestu procent wartość sprzedaży, tak.
No to jest dużo. Mhm, mhm.
To rzeczywiście rośnie, to fajnie wygląda. Ten trend, który był po, po, po śmierci właściciela w dwa tysiące piętnastym roku, Freda De Luki, negatywny jednak, bo firma, firma plus konkurencyjność jest bardzo duża w tej chwili w Stanach. Proszę sobie wyobrazić, że dwadzieścia lat temu Subway miał trzech konkurentów bezpośrednich, obecnie ma pięćdziesięciu czterech.
Mhm.
Także tak to się wszystko rozwija.
No tak.
Wymagane były jakieś akcje bardzo mocne i rzeczywiście właściciele, firma rodzinna to była, podjęli decyzję o przejściu w kierunku korporacji.
Mhm. Chciałam zapytać najpierw o y, strategię, którą ogłosiliście też w zasadzie w tym roku, w połowie plus minus roku. Jakie to są priorytety strategiczne, które ta strategia ze sobą niesie i jak przetłumaczyć tę strategię na rynku polskim, czyli co się będzie działo?
Tak jak już przed chwilą wspomniałem, najważniejsze jest wprowadzenie dokładnie tego samego menu, które menu oraz spowodowania remodelingów dla wszystkich restauracji, żebyśmy zaczęli wyglądać lepiej, bardziej świeżo i, i, i to zdecydowanie powoduje wzrost wartości sprzedaży yy, właśnie o te dwadzieścia, piętnaście, trzydzieści procent w zależności od kraju.
Jakie priorytety? Mhm. Mhm.
To już też również jest w Europie.
Mhm, mhm.
W Polsce zaczynamy w styczniu w, od wprowadzenia tego nowego menu Subway Series i wydaje się, że, że, że no oczekujemy podobnych rezultatów. Jednocześnie bardzo ważne jest nadmienienie tutaj o, o tym, że struktura zarządzająca firmy, firmy bardzo, bardzo się stała się bardziej elastyczna i jest dużo, wszystkie decyzje są dużo szybciej podejmowane.
Mhm. Mhm. Tak patrząc zarządczo, jest firma się zmienia pod kątem takiego jej D N A.
Tak, firma zmienia się pod kątem D N A. Kiedyś było bardzo, bardzo dużo osób odpowiedzialnych na różnych szczeblach.
Mhm.
No, tak, taka była wtedy lata dziewięćdziesiąte, dwutysięczne, jak ta firma się zaczęła międzynarodowo rozwijać, to taka, taka była struktura i tak wszystkie firmy funkcjonowały.
Tak.
I, i, i to również tak rozwijała się Europa Środkowo-Wschodnia poprzez dużą ilość osób, centrów decyzyjnych, zanim to dotarło do centrali w Stanach.
Wow.
Teraz osoba odpowiedzialna tutaj za, za region ten, nasz, nasz Central Eastern Europe, jakby bezpośrednio mam z nią kontakt, ona ma bezpośredni kontakt jakby z zarządem, z, z C E O.
Czyli takie decide and deliver.
Tak, to jest tak.
Gdzieś przeczytałam o, w te, a propos tej strategii o inteligentnym rozwoju, o którym mówicie, to co to znaczy?
Inteligentnym rozwoju. Znaczy rozwój, bardzo ważne, tu jeszcze muszę powiedzieć o jednej rzeczy, że Subway zaczął stawiać bardziej na nie pojedynczych franczyzobiorców, tylko na firmy, które firmy lub multi-unit owners, czyli osoby posiadające powyżej trzech restauracji, są nie, niektórzy franczyzobiorcy multi-unit owners, którzy posiadają sto dwieście restauracji.
Mhm, mhm. Mhm. Mhm.
To są takie większe przedsiębiorstwa, jakby korporacje w korporacji, które są bardzo, dużo bardziej, mają większą możliwość ekspansji oraz przede wszystkim utrzymania operations na odpowiednim poziomie.
Mhm. No właśnie.
Nie wielu franczyzobiorców o różnych koncepcjach zarządzania, tylko po prostu jedna firma w firmie, która, która po prostu z, prowadzi tak, działalność na zasadach określonych przez sieć.
Tak, tak. Czyli mają, czyli mają zdolność skalowalności operacyjnej lepszą.
Tak, tak.
I tego szukacie, tak? Czyli szukacie takich multi-unit owners i albo korporacji, które będą większe pule Subwaya uruchamiać.
Yy, tak, na chwilę obecną głównym, głównym celem Subway jest zarządzanie krajami, regionami poprzez master franczyzobiorców.
Mhm.
Na tą chwilę mamy piętnastu master franczyzobiorców na świecie. Część z tych rynków została otworzona nowych zupełnie na Greenfield, także one się bardzo szybko rozwijają, jak Indonezja, czy, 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 czy Indie, czy, czy Arabia Saudyjska.
Mhm.
Tak, tam rzeczywiście to bardzo fajnie wygląda. Natomiast w Europie ten, ten rynek jest zarządzany po części przez właśnie biznes deweloperów lub przez master franczyzantów.
Mhm.
Również nie stronimy od współpracy z korporacjami, na przykład, które posiadają stacje benzynowe. Też jest to koncept bardzo fajny.
Tak. Chciałabym jeszcze chwilę się skupić na końcu naszej rozmowy na tym zarządczym aspekcie, bo w tej strategii mówicie też o zwiększeniu rentowności franczyzobiorcy. Dla mnie zwiększyć rentowność to przed programem coś pan powiedział od razu o tym, że to operations czynią, ale de facto to, to tutaj ten aspekt zarządczy, czyli zdolność podejmowania decyzji, przedsiębiorczość tego franczyzobiorcy, zdolność reagowania i taka pewnego rodzaju odwaga na tym zmiennym rynku, to są rzeczy, które no, mają znaczenie pewnie dla wyniku.
Tak.
I teraz chciałam zapytać, jak wy, jak to się ma wydarzyć, to zwiększenie rentowności franczyzobiorcy, jak wy wymiarujecie ten biznes, e, jakie to targety, tak trochę porozmawiajmy o tych metrykach waszych.
Mhm. Tak, no wszystkie te K P I y, są bardzo podobne dla wszystkich dużych sieci i nie tylko. Y, taki performance indicators u nas są oparte, oczywiście najważniejsze to jest traffic, czyli ilość klientów, która rośnie lub spada odwiedzających restaurację, oraz wartość sprzedaży.
Mhm. Mhm.
Y, z badań, które przez obecny zarząd zostały przeprowadzone w dwudziestym pierwszym roku, bardzo drogich i kilkumiesięcznych, wyszło w Stanach Zjednoczonych i w Europie, że oferta Subwaya jest ofertą skierowaną nie do wszystkich klientów, do których może być skierowaną, w związku z tym, że ludzie nie mają, część naszych klientów uwielbia te trzynaście pytań, które zadajemy od początku do wręczenia produktu i, i przy kasie.
A tam jest jakieś trzynaście pytań.
Tam jest trzynaście pytań, między jedenaście a trzynaście zależy, i, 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 ale około kilkadziesiąt procent, trzydzieści do czterdzieści procent ludzi nie chodzi do Subwaya dlatego, że nie lubią być pytani.
Mhm.
I to nie tylko w Polsce, gdzie bardziej nie lubią być pytani niż w krajach anglosaskich.
Mhm. Mhm.
Po prostu i, i w związku z tym wchodzi to nowe menu, dlatego ja tak trochę do niego wracam, ponieważ tam będą, będzie dwanaście nowych, nowych subów w zamkniętej formule, czyli ktoś może sobie powiedzieć tylko jedynka, dwójka, trójka, oczywiście z nazwami i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Będą też to inne produkty, bardziej Sub Melts, taki to jest nowy produkt w Subwayu, więcej dużo protein i, i, i sera. Więc, więc to jest, to rzeczywiście spowoduje, traffic będzie poprzez, dosięg, poprzez sięgnięcie do nowej bazy klientów, która lubi custom, nie kustomizowane produkty, tylko w zamkniętej formule.
Czyli trafik, tra-, trafik się liczy.
Tak.
No bo właśnie, ja tak chciałam zapytać, w skali globalnej obsługujecie jako Subway półtora miliarda gości.
Szybszy zakup. To, to są olbrzymie, tak, to, to w stu krajach.
To są, czyli w Polsce, czyli żeby tyle obsłużyć jako sieć, to w Polsce mówicie, ty obsłużysz tyle, ty tyle i oni mają tyle obsłużyć?
To, to. Nie, to tak, tak nie jest do końca. To my tak może nie każdy, nie każdy dostaje, tak.
<laughs> Nie kaskadujecie tego?
No wiadomo, sieć, korporacja ma to policzone, tak.
Dziękuję, panie Piotrze, za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Moim i Państwa gościem był dzisiaj pan Piotr Bruździak, franczyzobiorca i Chief Development Officer marki Subway Polska. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam za tydzień o tej samej porze.